Połki połki YouTubie.
Siema.
Znowu udało się spikować Lux. Mam nadzieję, że tym razem będzie wygrana. O, się zmachałem. Na kogo my w ogóle gramy? Wayne z Nautilusem. Ma Exhausta. Trzeba o tym pamiętać. O Jezu, Malphite jest też. Z teleportem. Też trzeba o tym pamiętać. O Jezu, Master G, kurwa, to przegraliśmy. O, Ziggs 200 na serwerze.
Znajdujesz się na lustrzanej wersji mapy. Aleje zostały zamienione. Witaj w Wild Rift.
Oj. Lecimy.
Pojawiły się stwory.
Kurwa, Hades mi drzwi otworzył, co za fiut złamany mały, no.
O kurwa, Wayne.
No. Będzie bolało. Się bardziej tego Nautilusa obawiam. Jak mnie przyciągnie, to już po mnie. No właśnie. Jeszcze do ściany ta by mnie przygniotła i... Elo 320. O Jezu, kurwa, oj, sorry. Niczym nie trafiłem.
Dobra, zwarduję rzekę.
Oj.
Dobra, wie.
Noż kurwa, w ogóle nie trafiam. Ech, uskoczyła. No, teraz dostała ładnie. A, myślałem, że ją złapie. Nie mam many. Idę zwarduję dżunglę.
Rzepa, no nie.
Pierwsza krew.
Dobra. Mój błąd. Nie, ja się muszę cofnąć.
Ty się cofnij, ja sobie wezmę rzepę.
<laughs> Stuwa.
Sorry. Dzięki. O, bateria mi się ten... Muszę naładować telefon.
Ja po tej grze i tak będę musiał jechać do żabki. No.
A, no i dobra, to sobie zrobimy przerwę, naładuję telefon. Zaraz zamawiam tą przejściówkę. Żeby móc podłączyć jednocześnie słuchawki i ładowarkę. To mi się teraz przyda bardzo mocno.
No to przecież taką przejściówkę będzie ładować tak samo jak przez te?
Nie wiem, jeżeli jest pewnie dobrej jakości, bo to uwaga Master G, bo to wszystko zależy, jaką ona tam moc ma ta przejściówka. O! Kurwa, za późno ci heala puściłem, ale ja jestem czerstwy jednak.
No.
Sorry, może byś przeżył.
Kurwa mać, no.
Chociaż patrząc po tym, ile mi jeszcze hapa zbił, to może jednak byś nie przeżył.
Górna wieża jest atakowana.
Ale może teraz ich pozabijacie. Siwanka tam jest, Ziggs tu jest, wszyscy tu jesteśmy.
Środkowa wieża jest atakowana.
Dobra, udało mi się asystę jeszcze wziąć. Masz już tą? Widzę, ten baner.
Tak.
Gdzie kurwa nie chwalisz?
Duży pieniądz lubi ciszę. <laughs> Nie, śmieję się.
Nie, myślałem, że gdzieś tu będzie.
A to i tak tylko na 7 dni.
Jak na 7 dni?
No mówiłem ci, że to jest tylko na 7 dni.
Co ty gadasz, to nie jest na stałe?
Nie.
No to ty jak oni wszyscy mają to kurwa tak długo?
Nie wiem, oni to z jakichś wydarzeń musieli zdobyć. Albo kupili to, nie wiem, nie mam pojęcia.
Środkowa wieża jest atakowana.
Trochę chory to jest dla mnie, nie, że to nie jest do kupienia, nie do zdobycia w ogóle, to jak to zdobywasz, to tylko na jakiś okres. Oj, chujmy.
No, trochę tam wpierdol dostali.
Przeciwnik pokonany. Środkowa wieża jest atakowana. Pierwsza wieża zniszczona.
O, dużo nie zabrakło.
Dobra.
Poszły flesze.
O, no chodź.
No. Ale na takim low hupie uciekli, jakbym miał troszeczkę więcej życia albo cooldowny krótsze, to jeszcze bym porobił jednego. No, Shyvana może go zabije. Pięknie.
Tego Nautilusa też weźmie przecież.
Jeszcze tego Nautilusa, pa, no co ona robi?
Formacja i górski smok.
Głupia pinda, no. Teraz już musicie go dobić.
Nie masz pojęcia, jakiego flesza konkretnego zrobił, nie?
<laughs> Dobra.
No, myślałem, że będą chcieli wieżę wziąć, ale poszli na formację to.
Zaklętą formację.
O, i my wzięliśmy i to, i to.
Idzie. Dobra, to spróbujemy na midzie.
Mam ją. Pięknie. Złapałem ich. Prawie pięknie. Masz heala. Master, puściłem wam tarczę. I Master dostanie ultem.
Dobra, ginie.
Dobra, po nim.
Zaklęta formacja została przyzwana w środkowej alei.
Co on robi? I co jest?
Dobra, porobieni.
Wroga wieża zniszczona.
Jest rzepa? Nie ma rzepy. Orianna chce nam wziąć topa, bota, czy jak to tam kurwa jest teraz.
Górna wieża jest atakowana.
Mam nadzieję, że oni tu wszyscy nie przyjdą. Master.
Master.
Robimy go? Pa. <laughs> Specjalnie w ulcie twoim zostałem.
Nie widziałem.
Ucie biegną tu, biegną tu, biegną tu wszyscy.
Nautilus.
Mhm.
Wroga wieża zniszczona.
Nie, nie chcę tego, kurwa. Dobra, nieważne.
Niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo.
Dobra, będzie jaśniej.
Ogólnie wygrywamy 14-4, nie?
Niebezpieczeństwo.
Dobra.
O, sfleszowała.
Mamy to.
Ciekawe, czy tu przyjdą.
Na pewno.
Biegnie master.
Uuu.
Udało ci się zabić wroga.
Flesze.
Przybywam.
Majcik.
Malphite?
Ja się cofnąłem.
Gdzie biegniesz, stary? Poczekaj, zatrzymaj się. <laughs> O, 4500 golda, dobra, ja się wracam.
Niebezpieczeństwo.
Oj, teraz będzie ich bolało. Fajnie było coś pusznąć z tym baronem. Nautilus! Na plecach.
Widzę, lecę.
O, ja pierdolę, gdzie ja tą klatkę puściłem. Dobra, dobra, bo już pewnie biegną do niego. Z odsieczą. Mhm. Pięknie rzucam tymi umiejętnościami. Dobra, stary. GG game over.
Ale
No, dobra gra, dobra gra.
kurwa, ponieśliśmy ich.
Zwycięstwo!
Oh. Przewaga 7-0.
No, dobrze zagrał. Dobra, to co? To robimy przerwę, tak?
Tak jest.
Dobra, to widzimy się na następnym nagraniu. Elo.
Nara.